dziewiętnastego marzec dwa tysiące szesnastego, Farma Talentów, Wiktoria i Brutus, owczarek niemiecki lat szesnaście, zestaw ćwiczeń ulubionych naszego staruszka. Zaczynamy od slalomu. Trochę się pogubił ze smakołykami, ale jemu wszystko można wybaczyć. O, ładnie, ładnie. I smakołyk. I idziemy na michę. O dziwo, dziadki takie rzeczy też potrafią. No jeszcze raz. Trochę niefortunnie stanąłem. Mamy to, mamy. Stoi Brutusek na misce. Pięknie. Dobra. I z miski schodzimy. I robimy ósemkę między nogami.
Tutaj. Tu, tu, tu. Hej, tu.
Oj, się znowu zakręciłem.
No to. Hej, no tu jeszcze troszeczkę.
Daj mu, daj mu. I jeszcze raz ósemeczkę.
Brutus.
Tak, żeby było trochę ładniej.
O, o.
O, jedna noga obej obszedł. I druga problem, mamy problem. Jest, brawo. Dobra, i teraz targetowanie dłoni w marszu.
Tutaj, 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 target. Okej.
Jedno z ulubionych ćwiczeń starych psów.
Tutaj, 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 target. No, okej. Chodź, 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 target. Okej.
Brawo. I kółeczko z targetem wokół własnej osi. Brawo! I marsz z psem przy lewej nodze.
Tak, dobry.
Dobrze, zatrzymanie i może łapkę poda.
Chcesz łapę? Łapa. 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 Nie, łapa.
Brawo! To się liczy, bo jego bardzo boli, także liczy się to, że podniósł. Super! No i teraz spróbujemy mikroukłon, bo już głębokiego ukłonu nie robi, ale troszeczkę plecki rozciągniemy.
Ukłon.
Brawo, super! Wyszedł ukłon na koniec. Dziękujemy!